Witam w kolejnym odcinku Zwierzęcej Ekipy. Skaczący Shop White i Owca Owieczka McRajder. Dzisiaj gramy... Co dzisiaj gramy?
Pustynia.
Piramida!
Piramidkę.
Ulubiona mapa nasza, piramida. Na trybie impreza.
Od tej mapy się zaczęło.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
To była pierwsza mapa.
Dobra, weźmy hydrant.
Weźmy hydraulika. Hydraulika.
<laughs> Dobra, weźmy tutaj, dajmy ten hydrant. A lód jakbym tam dał, o, dokładnie. Tutaj dał lód, to może by się dało przejść.
Może gdzieś tutaj krwinka?
Mój to jest...
Tu damy krwinkę, utrudnienie. Aha, to mnie nie zabija. Jesteś!
Jestem, musiałem
Skacząca owco Rider.
muzykę włączyć, bo nie miałem muzyki włączonej.
O kurde.
Oj, kolego.
Nie no, jak ty tak wysoko?
No bo shifta musisz trzymać cały czas.
Nie mogę, no. No trzymam shifta i nie dolatuję. Oj dobra, ta owca ma jakiś większy boost do skoku.
Musisz zrobić... Musisz shifta trzymać i rozbieg wziąć i cały czas trzymać shifta i cały czas trzymać spację.
Aha.
No zróbmy tak, to będzie śmieszne. Nie bierzemy tego, nie bierz tego. To jest Co ty?
Okej.
Aha. Zróbmy tak.
Nie, to nie ma sensu. Bardziej to już tak.
No dobra. To chodźmy tędy teraz. Ła, teraz łatwo jest.
No.
Shift, rozbieg i spacja. Cały czas.
Oj, pani miodek.
Uważaj!
O kurde. No to się tak nie rozpędzało przed Dobra, par do mety mnie dowali. Do mety.
<laughs> Na pewno.
Nie no.
Znowu będziesz czarnym koniem i się śmiać będą z ciebie.
Nie no, bo to jest bomba.
Bomba. Musisz pokazać, że się mylą.
Nie, ja dam radę teraz. Tym razem.
Damy hydrant.
Tym razem pokażę wszystkim hejterom, nie?
Dobra.
Monetkę, o.
To ja bombeczkę wezmę.
Obra. Monetkę tu dam, będzie ciężko. <laughs> Aha.
A ja ją zniszczę, bo... A ciekawi mnie, czy jakbym na przykład...
Bomba.
O, da się.
A lód jest trochę przeszkadza. A nie, daj.
Nie właśnie...
A co?
Co ty zrobiłeś?
To zabija?
Jak cię zabiło?
No weź spróbuj to zrobić.
Nie, bo też zginę.
<laughs> No zabije cię.
Dobra, nie. To było nie fair, to się zabije faktycznie, bo to było nie fair.
A to mnie nie zabijało wcześniej.
Ale to nie wiem, jak cię zabiło. Dziwne to było. A nie, że... No nie wiem. Może odcisnąłeś kontrola.
Wcześniej mój... Nie.
To nie wiem. Dobra, weźmy miodek. I dajmy miodek o tutaj. Później się tu coś da.
O, to dobre.
Nie! No dobrze, że nie trafiłeś, bo tutaj coś lepszego trzeba dać.
Myśmy tak. Nie, nie zmieścisz tego. O, zmieściło się jednak. Dobra, jeszcze raz. Cały czas...
Ja już tędy nie idę, to jest zdradliwa ulica. O kurka. To też ciężko może być.
Nie. Nie, no u mnie normalnie się przeszedłem.
Dobra, ja idę. No i mam cały czas i shift, tak?
Tak, shift cały czas.
No i lecę.
I strzałka w dół. No i już. Nie wiem, coś się zbagowało wcześniej. Ułatwiło to. Bardziej.
No.
Zobaczymy, czy tobie się uda. Uważaj, bo znowu cię zgniecie ten. Na miodzie uważaj, bo to słabiej skaczesz. O, udało mu się.
A teraz, a nie mam, nie, i tak nie dostaję punktów. Nie no, znowu skończę na zerze.
Ech. Może nie, może nie. Dobra, zrobimy tak.
Kurczę.
Zróbmy tak. Dobra, to jest ciekawie będzie. Nie!
A tu jest bomba akurat.
Ale zgałganiłem strasznie.
Tu bombę dałeś, koleżko.
Zagapiłem się na ciebie, co ty tam robisz.
O Boże.
O, co jest? Moje truchło spadło na koniec piramidy.
No nie, to jest za ciężkie. Teraz nie ma drogi.
Da się, na luzie.
No way.
To jest łatwe teraz. Trzeba tylko dobrze skoczyć i się dobrze...
Dobra, drzwi biorę. Stawiam drzwi tu. Oj, to ciężkie, co byś teraz chciał zrobić, koleżko, nie?
Że tak?
O, no to spoko.
Nie ma za bardzo pułapek tutaj, są same jakieś bloki.
Zniszczmy tę bombkę, bo jest ona strasznie przeszkadzająca.
Nie ma łatwo. Przecież da się to przejść dalej.
No da się. Ale drzwiami chyba... Oj kurczę.
Ja też. Kurde.
Ciężkie, to jest teraz ciężkie. Bardzo ciężkie.
Ło!
Dobra, dawaj.
Nie! Nie! O nie!
O, udało się. Nie będę miał 0 punktów. Yeah. O to chodzi.
Kurde. Jakie to jest się O nie!
Trzymajmy tą przewagę.
Ty wygrasz zaraz. Dużo punktów dostajesz za comeback.
Chłopie. Hop, hop.
O, weźmy kolejny hydrant. Teraz już nie będzie tutaj przejścia.
Zobaczmy. Kurczę, co by tu wykminić?
Słabe to jest. Nie ma jakiejś kusz ani nic.
No właśnie to jest też problem, że nie ma kurz.
No patrz, no co to jest?
Mało pułapek. Nie ma kurz, nie ma hokeju, nie ma golfa.
Nic nie ma.
No słabo. Prawie bym się na to nabrał, nie?
O!
Sekunda i bym się na to nabrał.
Opa!
Oj, kurczę. Bombokla.
Wow.
No co jest?
Tak skaczesz dziwnie.
Ej, dobra, mam nową drogę do przejścia. Dobra, git. O właśnie.
O! O Jezu.
<laughs>
Czekaj, jeszcze się uda. No jednak nie.
Jeszcze cię zlagowało.
Ty się odbijasz od razu.
Wow.
Jak masz ścianę, to się od razu odbijasz. To trzeba tak trochę poczekać i dopiero skoczyć. To wtedy się wyżej skacze. Co za dynamit? Ale ty jesteś. Na łatwizna. Dobrze, że jest dodatkowe jeszcze.
Dobrze.
O, no to miodek za karę.
O, dawaj tą ciekawą armatkę.
Ja dałem miodek.
Ja dam armatkę tu czy tu? Tu. Zobaczmy, gdzie ona leci.
No to pierwszy idź w takim razie.
Skakuj pierwszy. Dobra, ja nie ma, ja mam jaja, nie? O! Ty, jak dobre! Jakie dobre.
Jak ty to przeszedłeś? Nie! Nie!
Trzymajmy tą przewagę.
Jest!
No, nie, nie, jest!
Jeszcze... Kurde! Jak ja skałganiłem się, zestresowałem się. Nie wiem, ty wygrasz zaraz ze mną. O, jest w końcu kuszyczka jakaś. W końcu się zrobi ciekawie. Dajmy ją tutaj. To będzie git. Gdzie by tutaj postawić schodki? Nie. Uf, prawie mnie drzwi przytrzasnęły. Ej, dobre te schody. Teraz jest ciężko.
O kurde, o kurde!
Nie! Uciekaj. O nie, zabiłem się.
Oj.
To jest chyba nie do przejścia. Nie, to jest do przejścia.
Eliruj. Nie, to jest nie do przejścia.
To jest do przejścia.
Nie, ja tam nie doskoczę.
Ale można się wybić od rakiety i tam wskoczyć.
Nie.
Tak.
Spadam od razu.
Nie, da się. Na pewno się da.
Nie da się, od razu spadam.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, dobra, może faktycznie się nie da.
Od razu spadam, nie da się.
O!
O!
Teraz jakbyś zrobił, to byś dał radę. O, widzisz? Co tu za kusze, ja pierdzielę.
No ja tu dałem dwie.
Nie, jak dwie dałeś?
Znaczy ja jedną, ty jedną, w sensie o to chodzi.
To Matrix teraz jest. No nie wierzę, zrobił to. Ty, on wygra zaraz.
Ja.
Muszę się skupić, bo zaraz wygrasz. 3 tury zostały, no to idealnie.
Dobra, widzę, że to samo wzięliśmy. Trochę utrudnię.
Okej, ja może też tu gdzieś bym to dał.
Do kleju przyklej, do kleju. No dobra.
Nie, tu też będzie ciężko.
Weźmy monetę i dajmy ją tutaj.
Okej, fajne.
<laughs> To nie fajne. O kurde, zapomniałem. Ale przypał. Ale zepsułem. Nie gadaj, że ty wygrasz ze mną w taki sposób. Nie. Tylko nie to. Bo zginie od kuszy czy coś.
Życzysz mi, żebym umarł?
Nie, on wygra to.
Nie, nie gnieś mnie, proszę cię. Misiu!
Jak to? Czego on się nie zgniótł? Walnij.
Jest!
Nie. I co, wygrał?
Wygrał!
Ja...
Tak jest!
Ale ledwo. No nie wierzę.
Wygranie! Powrót na tarczy!
Teraz mi się udało.
Pierwsza runda przegrana, lecz druga totalnie zdominowana.
Jaka pierwsza runda? Jo.
Pierwszy odcinek został przeze mnie przegrany, lecz ten zostałeś zmiażdżony. Masz jakieś słowa na przeprosiny za hejt?
Dobra, na razie.